Hejka kochani, dzisiaj zrobimy taki testing takich czekoladek. Ogólnie to już jest opakowanie takie, jest ich tam tylko kilka, więc przetestuję sobie dwie o różnych smakach. Więc tak się prezentuje pudełko. No tutaj mamy takie smaki, więc otwieramy i mamy ich kilka. Czyli mamy smak black currant, jakiś coś, jogurt i jest taki fioletowy. I mam jeszcze trzy taki, ale zjem sobie tylko dwa, czyli ten i jeszcze taki truskawkowy, czyli truskawkowy chyba jogurt. Czyli tutaj będzie jogurt, ale truskawkowy, taki jakby o smaku takim truskawkowym. Tutaj no jeszcze był taki biały, czyli taki po prostu jogurt. Ja go jadłam, to jest, go tu nie ma, bo go całego zjadłam. A i tak go było mało, więc on po prostu był mega dobry. Ja właśnie z tej firmy sobie też kiedyś kupowałam takie malutkie tabliczki czekolady i właśnie z tej te jogurty białe i jakieś jeszcze. Więc testujemy sobie tego truskawkowego najpierw. O, proszę. Okej. Testujemy. On ogólnie wygląda tak. Tak wygląda, no, więc no, testujemy. Taki jest w środku. Ale mega słodki ogólnie. Matko. Mega słodki. Ale zjem go cały. Ogólnie to jest mega, mega słodki. Ja ten truskawkowy oceniam na 6 na 10, bo mega słodki. Teraz testujemy sobie taki fioletowy. Tak wygląda. No i go po prostu przetestujemy sobie. Bo ja ogólnie jadłam chyba tylko wcześniej ten różowy i ten właśnie biały. Więc tak się prezentuje. I w środku ogólnie pachnie inaczej.
O Boże. To jest chyba jakieś takie owoce leśne, czy coś takiego. Tak się prezentuje w środku. Ja go zjem i powiem wam ocenkę. No, ogólnie to ten smak to chyba jest właśnie owoce leśne. No i ja to oceniam. No nie jest aż takie to słodkie jak te truskawkowe, ale no nie wiem w sumie. Chyba daję jakieś takie 8 na 10, bo całkiem smaczne. Może jeszcze sobie zjem jednego, ale ja ogólnie to te czekoladki oceniam 10 na 10. To są mega, tutaj mamy rozpisane smaki. Ja jadłam ten jogurt, jest mega dobry. No. No i co? Widzimy się na kolejnym testingu, tak?